Jeśli upadniesz, ziemia nie zniknie. Ciało zna ciężar lepiej niż myśl. Każde drżenie to informacja. Nie trzeba wstawać od razu, nie trzeba rozumieć, wystarczy zostać tam, gdzie spadło. Jeśli upadniesz, oddech cię znajdzie. Czas zwalnia, kiedy nic nie udaje. To, co boli, uczy miejsca. Nie ma wstydu w ciszy, nie ma porażki w bezruchu. Jest moment, który zbiera siłę. Jeśli upadnie, ziemia przyjmie, a potem bez pośpiechu odda. Jeśli upadniesz, to jeszcze nie koniec. To tylko punkt, w którym wszystko zaczyna się niżej. Oddychaj, zostań.